Pani detektyw.
Nigdzie nie pójdziesz, handlarzu. Najpierw muszę wyjaśnić to morderstwo.
Nie miałem z tym nic wspólnego. To sprawka tych najemnych zbirów, których nie potraficie się pozbyć.
Ofiara była twoim wspólnikiem. Jesteś w kręgu podejrzanych. Powiadomię cię, kiedy będziesz mógł opuścić to miejsce.
A co z tą egzekutorką, która właśnie się pojawiła? Wszyscy mówią, że może wpaść w szał i zacząć zabijać. Muszę stąd wyjechać.
Zabija tylko tych, którzy łamią prawo, więc ty, Pitnefor, nie masz się czego obawiać. Jeśli będę potrzebna, znajdziesz mnie na posterunku.
Ehm, jakby wam to powiedzieć, usunąłem odcinek. Tak, jestem debilem, ja się dzisiaj do niczego nie nadaję, to naprawdę. Już tak mnie sfrustrował ten odcinek.
Czego chcesz? Mam już na karku najemniczki, które chcą mnie zabić, tak jak zabiły mojego wspólnika. Nie potrzeba mi więcej kłopotów. A jakby tego było mało, dziś rano pojawiła się jakaś egzekutorka. Wszystkie inne Asari boją się jej jak ognia. Muszę się wydostać z tego świata.
Powiedz mi, jak znaleźć egzekutorkę.
Jest w alejce, w której zamordowano mojego wspólnika. Pani detektyw opieczętowała teren, więc jeśli chcesz się tam dostać, musisz z nią porozmawiać.
Pójdę sobie.
A, tak, moi drodzy, muszę wszystko od nowa robić. Dlaczego? Bo jestem kretynem i usunąłem cały odcinek. Tak.
Niezłe spluwy. Postaraj się z nich nie korzystać w mojej dzielnicy. W czym mogę pomóc? Szukam wojowniczki Asari imieniem Samara. Jeśli masz do wyrównania jakieś rachunki z Samarą, idź gdzie indziej. I bez tego mam dość kłopotów. Muszę znaleźć Samarę i wrócić do swojej misji. Z twoją pomocą lub bez. To wygląda na coś ważnego. Zazwyczaj egzekutorki działają samotnie, a w dodatku przyciągają je bardzo trudne sprawy.
Brzmi znajomo.
Zaprowadzę cię do niej, jeśli zabierzesz ją później z mojej dzielnicy. Jest na miejscu zbrodni. Bardzo ci zależy, żeby pozbyć się Samary ze swojej dzielnicy. Moi przełożeni chcą, żebym ją aresztowała. Obawiają się, że wywoła jakiś incydent międzygatunkowy. Ale kodeks egzekutorek nie pozwala jej poddać się aresztowaniu. Jeśli spróbuję to zrobić, będzie musiała mnie zabić. Nie mam ochoty umierać, więc jeśli możesz ją stąd wywabić perspektywą jakiejś szlachetnej sprawy, zanim będę zmuszona wypełnić rozkazy, to chętnie pomogę. Jak mogę dostać się na miejsce przestępstwa? To za rogiem. Wyjdź na zewnątrz i skręć w lewo. Poszukaj taśmy policyjnej. Wyślę wiadomość, żeby cię przepuszczono. Uważaj, tutejsze zaćmienie rozpanoszyło się ostatnio po wszystkich zaułkach. Muszę iść.
Tak, to ja się dziś...
Powodzenia.
Lepiej znajdźmy Samarę, zanim zrobi to policjantka.
Czekajcie, muszę zrobić jedną rzecz. Muszę to usunąć. Bo ja jestem debilem. Bo uwaga, jako debil usunąłem se cały pięćdziesięciominutowy odcinek. Niestety nie będziecie widzieć Tejna, bo Tejna już zre- zrekrutowałem.
Anaja powiedziała, że mamy cię przepuścić. Uważaj, tu są najemniczki.
Więc,
Czekamy na wsparcie.
więc zostaje mi tylko Samara. A tam dużo nie ma tego do robienia, więc
Bierz w gotowości resztę oddziału Bravo!
ja się dzisiaj do niczego nie nadaję.
Robi się!
A, lecisz na tyłek! A!
Atakuje cel!
Przyjąłem.
Tak więc tak, moi drodzy, robimy wszystko od nowa. Nagrywać muszę. <laughs>
To byli moi najlepsi żołnierze.
Ja się popłaczę zaraz.
Powiedz mi to, co chcę wiedzieć, a odejdę.
Ale mamuśka.
Gdzie ją wysłałaś?
Sądzisz, że ją zdradzę? Nawet sobie nie wyobrażasz, co by mi za to zrobiła.
Nazwa statku. Od tego zależy twoje życie, poruczniku.
Możesz mnie zabić, ale ktoś z nas w końcu cię dopadnie, egzekutorko. Idź do diabła!
Jak się nazywał statek, którym odleciała? Obyś znalazła spokój w objęciach bogini. Mam na imię Samara i jestem egzekutorką. Mam spór z tymi siostrami zaćmienia, lecz widzę przed sobą trzy uzbrojone postacie. Jesteśmy przyjaciółmi czy wrogami?
Jestem komandor Shepard i potrzebuję twojej pomocy w niezwykle ważnej misji, Samaro.
Zaszczycasz mnie, ale jestem teraz w trakcie śledztwa.
Musisz mi pomóc pokonać zbieraczy.
Zbieracze to potężni wrogowie. Z rozkoszą sprawdziłabym się z nimi w walce. Ale poszukuję niezwykle groźnej uciekinierki.
Zapędziłam ją tutaj. Wy...
Chciałabym, żebyś zgodził... Nie będę mogła.
Mój kodek nie będzie...
Kurczę, nie wiem, ja mam pecha dzisiaj, dajcie mi wszyscy święty spokój, błagam was.
Zdobędę nazwę tego statku.
Uczyń to, a przyłączę się do ciebie. Kodeks nie zostanie naruszony.
Masz jakieś wskazówki?
Woluski kupiec, Pitney For, jest powiązany z tą sprawą. Najemniczki zaćmienia planują go zabić. Wydobądź z niego prawdę. On może wiedzieć, jak dostać się do bazy zaćmienia.
Hmm. Muszę wracać na swój posterunek. I chyba pójdziesz tam ze mną.
Dziękuję, Shepard.
Aha. Okej.
Witaj ponownie, ziemska istoto. Rozmawiałaś z panią detektyw?
Powiedziałeś, że nic o tym nie wiesz. To ostatnia szansa, żeby zmienić zdanie.
O co ci chodzi? O nie. Odłóż to, proszę. Będę współpracował, przysięgam.
Opowiedz mi wszystko.
Przemyciłem na Ilium substancję chemiczną, która wzmacnia moce biotyczne podczas walki. Jest też toksyczna. Być może zapomniałem o tym wspomnieć zaćmieniu. No i teraz są rozdrażnieni i chcą mnie zabić.
Muszę się dostać do bazy najemniczek. Ty mi w tym pomożesz.
Mam przepustkę, którą mi wydały, żebym mógł przywieźć towar. Co prawda musiałem ją zwrócić, ale tak się składa, że zrobiłem kopię. Weź ją. Ale uważaj. Każda siostra zaćmienia musi popełnić morderstwo, żeby zasłużyć na swój mundur. Wszystkie są niebezpieczne.
No i dobra. Robimy wszystko od nowa, czat. Czy ja robię wszystko od nowa, bo jakiś debil usunął odcinek, a był fajny. Że ja naprawdę mam dzisiaj pecha. Serio.
Zobaczyli nas.
Ama!
Wróg stosuje specjalistyczną amunicję.
Straciłam kontakt!
Moje odczyty wskazują, że ten związek chemiczny zwiększa moce biotyczne. Jednak zbyt duża dawka spowoduje ciężkie uszkodzenia tkanek. Doradzam ograniczony kontakt.
Zajmę się nimi. Ha!
To ich spowolni.
Dobra, mamy sejmitara.
Czekaj, stój! Nie oddałam ani jednego strzału. Udawałam, że tak, bo inne siostry zaćmienia na mnie patrzyły. Ale nie strzeliłam naprawdę.
Nieważne. Udawaj, że nadal oddychasz.
Nie należę do nich, jestem nowa. Myślałam, że bycie najemniczką Elnorą to fajna sprawa. Ale nie wiedziałam, jacy oni naprawdę.
Dokonałaś wyboru, Elnoro. I przegrałaś.
Pieprz się, suko!
<laughs>
Wezmę to.
Siła, raże, siła rażeń mocy biotycznej. Uuu, taty! O, F B I! Open up!
Zauważono nas.
<laughs> Daj mi, daj mi. <laughs>
Jestem Kroganinem.
Jestem cyconinem.
Przepraszam.
Proszę bardzo.
Dobra.
O, gra się nade mną lituje, dziękuję ci, gro. Tym razem...
Czujniki aktywne.
Poczuj krwawy szał.
Awaria systemu. Wzywam posiłki.
Jeden cel z głowy.
Ma systemu. Czaty, czaty.
Tam są! Potrzebuję pomocy, straciłam cel! Uczepili mi się tyłka!
Zaraz się wyłoży.
Aha, jestem przed... Give me the chopper.
Awaria systemu.
Systemu. Ta, to jest Eptiptopter.
Jestem Kroganinem.
Zrozumiałem.
Straciłam kontakt!
Te w dupcie wsadź tę rakietę.
No, mała Elnora jest już oficjalnie pełnoprawną najemniczką zaćmienia. Mundur zdobyłam wczoraj, kiedy zabiłam tego głupiego Wolusa. Mała odległość, wybuchające kule. Całkiem rozwaliłam kombinezon tego małego gnojka. <laughs> Już się nie mogę doczekać prawdziwej walki. Ale mi będą zazdrościć, jak wrócę do domu.
Zabójczynią była Elnora. Dobrze, że ją załatwiliśmy.
Ta policjantka szuka chyba właśnie tego.
Dobra. No. A, wariacie, demu. Dobra, bierzemy teraz to. Ja to załatwię w pięć minut.
Śmigłowiec bojowy!
Dobra.
Zrozumiałem.
Za późno.
No, mówiłem. To długo nie potrwa. <laughs> Dobra. Nie, dzisiaj trzeba nagrać dużo. Nie, bo...
To chyba list przewozowy. Wynika z niego, że Pitney Four sprzedał zaćmieniu dwa tysiące jednostek Minagenu X trzy i sześćset jednostek czerwonego piasku.
To nie jest informacja, której szuka Samara, ale mamy dowód, że Volus jest przestępcą.
Dla Volusa to cenne informacje.
Będziemy się tym martwić, jak już poznamy nazwę statku.
No i na tym skończyłem odcinek poprzedni. Tylko że jakiś debil go usunął.
Jestem biotycznym bogiem. Myślę o czymś i to się dzieje. Lękajcie się mnie, nędzne istoty, bo w mej osobie biotyka stała się ciałem.
Nie wiem, co brałeś, ale trzymaj się z daleka, a nie zastrzelę cię.
Pożałujesz tych haniebnych słów. Jestem potężnym wichrem, który zmiecie wszystkich z mej drogi jak... Potężny wicher! Potężny biotyczny wicher! Tak, bałem się, kiedy Asari faszerowały mnie tymi wszystkimi chemikaliami. Ale potem poczułem własną potęgę.
Mogą się śmiać, kiedy się przewracam, ale nie wiedzą tego, co ja, że jestem niesamowicie potężny. Lękajcie się mnie!
Życzę ci powodzenia we wszystkim.
Czekaj, ziemska istoto. Przybywasz w samą porę, aby stać się świadkiem mojego największego dzieła. Przywódczyni najemniczek jest w pokoju obok. Cisnę łasę o ścianę jak szmacianą lalką.
Ten idiota dla nikogo nie stanowi wyzwania.
Rozerwę ją na strzępy. Moja biotyka jest niepokonana.
Do ataku!
Złowrogi wiatr dmie na łasę, kapitan sióstr zaćmienia. Za mną!
Za mną! To... No, w ramach tych odjebania... No.
Nic nie zostało.
<laughs>
Wszystko się popsuło, odkąd pomogłyśmy tej plugawej istocie w ucieczce. Najpierw pojawia się egzekutorka, a teraz ty. Przynajmniej trochę się rozerwę, kiedy zamienię twoją głowę w mokrą papkę!
Zobaczyli nas.
Ej, będzie.
Za późno, już po tobie.
Pocisk obalający gotowy!
Przyjąłem. Słabiak.
Czy to, to było na tyle? Czy jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś?
Gdzieś tutaj musi być informacja o tym statku.
To statek, którego szukała ta stuknięta Asari?
Wrócimy na posterunek i podamy jej nazwę, czy najpierw sami się rozejrzymy?
Podajmy jej nazwę i ruszajmy dalej.
Dobra. Wyrzucę ten odcinek. Nieważne ile on będzie trwał. Nagram wam jeszcze dwa. Bo już mam serdecznie dosyć.
Jeśli masz coś, co skłoni egzekut... Znam nazwę statku. Twoja uciekinierka odleciała dwa dni temu na A M L Demeter.
Imponujesz mi, Shepard. Wypełniłaś swoją część umowy, a teraz ja wypełnię swoją. Jestem gotowa odejść natychmiast. Czy to usatysfakcjonuje twoich przełożonych?
Jesteś wolna, egzekutorko. To był zaszczyt gościć cię na moim posterunku. I miło, że mnie nie zabiłaś. Normandia znajduje się w pobliżu głównego placu handlowego. Do zobaczenia na pokładzie.
Muszę zaprzysiąc ci służbę, żebym nigdy nie musiała wybierać pomiędzy twoimi rozkazami a kodeksem. Na kodeks będę ci służyć, Shepard. Twoje wybory są moimi wyborami. Twoje obyczaje są moimi obyczajami. Twoje życzenia są moim kodeksem.
Nigdy nie sądziłam, że zobaczę, jak egzekutorka składa taką przysięgę.
Jeśli zmusisz mnie do zrobienia czegoś wyjątkowo niehonorowego, być może będę musiała cię zabić, kiedy zostanę zwolniona z przysięgi.
Czy teraz musisz robić wszystko, co ci każę?
Przysięgłam ci wierność. Nie wyobrażaj sobie, że to znaczy coś więcej. Wrócimy na twój statek?
Mm, a, dobra.
Muszę porozmawiać z tą detektyw.
Dziękuję za uwolnienie mojej dzielnicy od Samary. Będę mogła opowiadać wnuczkom, że spotkałam egzekutorkę. A dzięki tobie mam w ogóle szansę doczekać się wnuków. Ten dowód wskazuje, kto jest mordercą. Jak widać, praca policjanta nie jest taka trudna, wystarczy ruszyć się z posterunku. Zapamiętam tę radę. No dobrze, co tam masz? Interesujące, ale nie da się zweryfikować. Nie zostałoby przyjęte.
Ręczy za Shepard i wszystkie dostarczone przez nią dowody.
Przyjmuję osąd egzekutorki. Nie masz zbyt wiele uroku, ale wykonujesz swoją robotę, a ja jestem już w takim wieku, kiedy się to docenia. Nigdy nie słyszałam o tej Elnorze. Z tego, co mówisz, dopiero zaczynała karierę. Dobrze, że położyłaś temu kres. Dobrze, wystarczy już tych gratulacji. Ciągle mam tu szalejące wskaźniki przestępczości.
A.
Mam dowód na to, że Pitney Four przemycał czerwony piasek i nielegalne ulepszenia broni. Mogę to zobaczyć? Mmm, obciążający dowód. Wyślę paru funkcjonariuszy, żeby aresztowali jego i jego ludzi.
Niech idzie pierdzieć. <laughs>
Bardzo pomogłaś, Shepard. Niewiele mogę zrobić, żeby okazać ci wdzięczność, ale mamy niewielki fundusz na nagrody.
I na Normandię.
Weź to.
O Boże. Tym razem nie usunę tego odcinka. Ja nie wiem, co mi odjebało, że usunąłem ten, ten odcinek. Naprawdę.
Witaj na Normandii, Samaro. Dokładnie przestudiowaliśmy twoją charakterystykę. Myślę, że dzięki swoim umiejętnościom będziesz wartościowym nabytkiem dla drużyny.
Dziękuję. To cenna pochwała, zwłaszcza od organizacji takiej jak wasza.
Do naszej misji potrzebujemy jak najwięcej doświadczonych uczestników.
Wciąż nie wiemy, co nas czeka, kiedy zaatakujemy zbieraczy.
Będę przygotowana na każdą ewentualność.
Gdzie my cię zakwaterujemy?
Najbardziej odpowiadałoby mi miejsce z widokiem na bezkresną pustkę.
Umieść ją w sali obserwacyjnej na pokładzie trzecim.
Dziękuję. Muszę pomedytować nad tym, co się dziś wydarzyło.
Nała. Była mój boss. Dwa razy mocy beauty. Dawaj. Jest jeszcze coś? O, magazynek! O! Czas odnawiania.
U, tarcza awaryjna, to by było fajne. Czy człowiek żaluzja chce ze mną pogadać? Czy coś? Ktoś?
Thane chciałby z panią pomówić.
Aha, okej, dobra. To już wiem, o co chodzi. Ale, dobra, ja zapisuję grę, wrzucam ten odcinek. Do zobaczenia zaraz.